Zmiany klimatyczne w postaci suszy, w postaci coraz mniejszych opadów we właściwym czasie, wiatrów, erozji wodnej powodują, że gleba, która jest, jakby nie patrzeć, tym narzędziem pracy rolnika, coraz bardziej ulega degradacji. Aby temu zapobiec, oczywiście trzeba stosować odpowiednią technologię uprawy, która będzie sprawiała, że warunki i pracy w glebie i warunki wodno-powietrzne będą wyrównane, czyli najbardziej optymalne i umożliwią one nam rozwijanie się mikroorganizmów i tej różnorodności biologicznej w glebie, co wszystko oczywiście przełoży się później na zdrowotność roślin, które uprawiamy, jak i również na plon, czyli finalnie na zysk. Terrasem jest to agregat uprawowo-siewny, który w jednym przejeździe jest w stanie poprzez agresywnie ustawione talerze w bronię talerzową przygotować nam odpowiednią strukturę gleby, wyrównać powierzchnię pola, zagęścić, tworząc optymalne te warunki wodno-powietrzne, jak i również umiejscowić nasiona bezpośrednio w glebie. Jest to, jak wiecie, trzecia już generacja naszych siewników z serii Terrasem, która umożliwia nam dostosowanie i skompletowanie maszyny do potrzeb rolnika. Dzisiaj Terię pokazujemy Wam z nowym rozwiązaniem, czyli doposażeniem w siewnik Tegosem. 500-litrowy zbiornik umożliwia nam również w jednym przejeździe dokonać uprawy, dokonać wyrównania powierzchni pola, jego zagęszczenie i wysiewu na przykład poplonu, bądź też wysiewu nawozu pod kolejną uprawę. Główne jej założenie była walka mechaniczna z chwastami. Natomiast równie dobrze nadaje się ta maszyna do walki z zaskorupieniem gleby. Poprawienie tych stosunków wodno-powietrznych może być wykorzystana również do wymieszania nawozów z glebą.
Standardowo zwiększyliśmy pojemność zbiornika. 3-metrowe agregaty miały zbiornik 600 litrów. Tutaj standardowo mamy 770 litrów, ale jest możliwość zamówienia zbiornika 1200 litrów, czyli ograniczamy tutaj liczbę zasypów. Zestaw Aerosem FDD, który występuje w szerokościach 4, 5 i 6 metrów, który sprzęgamy z przednim zbiornikiem w tym momencie nazywającym się Aerosem F.